Andrzej Duda, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na trasie mojej kampanii w wyborach na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej. Kampanii, która dla mnie przede wszystkim składa się ze spotkań z Polakami, z moimi rodakami we wszystkich zakątkach naszego kraju. Dzisiaj województwo dolnośląskie, w tej chwili jesteśmy w Wałbrzychu, mieście bardzo ważnym z punktu widzenia tego programu i pewnego przesłania, które niosę na przyszłą, mam nadzieję, prezydenturę, a mianowicie odbudowy polskiego przemysłu. Mało jest takich miast w naszym kraju jak Wałbrzych, które na skutek likwidacji przemysłu, tutaj przede wszystkim przemysłu wydobywczego węgla kamiennego na początku lat dziewięćdziesiątych aż tak bardzo ucierpiały, gdzie ludzie zostali doprowadzeni do tak trudnej sytuacji życiowej, trudnej sytuacji materialnej. Wystarczy powiedzieć, że niestety Wałbrzych cały czas się wyludnia. Od dwa tysiące siódmego roku opuściło Wałbrzych prawie dwadzieścia tysięcy mieszkańców. To jakby jedna szósta miasta wyjechała stąd i jeżeli dzisiaj mówimy o odbudowie polskiego przemysłu, a to jest, uważam, jedno z najważniejszych zadań dla władz Rzeczypospolitej w przyszłości, także dla prezydenta, jako tego, który jest wybrany przez naród, działanie w tym kierunku, to Wałbrzych właśnie jest modelowym przykładem tego zapotrzebowania, a także pokazuje, jakie są straszliwe skutki likwidacji ważnych gałęzi przemysłowych, także w kontekście tego, co, co, co ostatnio e, proponowano e, na Górnym Śląsku. Program likwidacji kopalń, który jeszcze na razie nie został zrealizowany, został wstrzymany przez rząd pani Kopacz, ale jednocześnie zwracam uwagę w tym kontekście na to, że pani premier ku mojemu ubolewaniu przy milczeniu prezydenta Rzeczypospolitej zgodziła się ostatnio w Brukseli na konkluzję Rady Europejskiej mówiące o dekarbonizacji europejskiej gospodarki, czyli mówiące o odejściu w gospodarce europejskiej od węgla. My mamy dziewięćdziesiąt procent europejskich zasobów węgla, mamy tego węgla na dwieście lat wydobycia, jak mówią eksperci. To jest dzisiaj nasz najważniejszy surowiec energetyczny i takie działanie jest sprzeczne w moim przekonaniu z polską racją stanu. Polska gospodarka powinna być nadal na węglu oparta. My powinniśmy raczej rozwijać nasz przemysł wydobywczy tam, gdzie jest to opłacalne i tam, gdzie te zasoby węgla są, a nie go likwidować. Tutaj w Wałbrzychu, wtedy na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy likwidowano kopalnie, zamiast zrobić rzeczywistą, uczciwą restrukturyzację, zamiast stworzyć faktycznie dobre warunki do funkcjonowania jednej, jednej potężnej kopalni wałbrzyskiej, zlikwidowano ten przemysł. Właśnie wtedy mówiono o restrukturyzacji, tymczasem no, zaprzestano, zaprzestano wydobycia. Mówiono o tym, że w to miejsce będą tworzone nowe miejsca pracy.
Nic takiego nie nastąpiło. Wtedy Wałbrzyszanie zostali oszukani. Skutek był taki, że mnóstwo ludzi dawniej zatrudnionych w przemyśle wydobywczym, górników, musiało wyjechać za granicę. Dziś pracują w kopalniach za granicą, a miasto się wyludnia. I to jest to, do czego nigdy nie wolno było w Polsce dopuścić. To jest to, czemu musimy przeciwdziałać. Plan, plan reindustrializacji naszego kraju ma prowadzić właśnie do odbudowy przemysłowej i to jest wielkie przesłanie na przyszłość, mam nadzieję także i dla Wałbrzycha.